Siento que hoy ya estoy lista. Digo, me siento distinta. Quiero ser la
Nie, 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 panie Arla, proszę poczekać. Niech pan poczeka. Proszę, niech pan zostanie. No 2 minuty, no przecież.
Ma pan coś jeszcze do powiedzenia?
Nie, nie rozumiem dlatego nagłego wyjścia. Co się...
Ale błagam, to skandal. Ten człowiek nie jest przypadkiem przedstawicielem Alfa Mixu? Skoro tu jest, to zdaje się, że musiał pan go zaprosić.
Nie, naprawdę nie wiem nawet kto to. Nie wiem, kim jest ani kto go zaprosił.
Nie zamierzam dłużej marnować mojego czasu.
Ale nie, nie, panie Arla, niech pan nie odchodzi, proszę, nie, nie.
Przepraszam.
Para vivir, para soñar, para sentir, para gritar yo puedo. Para poder mirarte y decirte que te quiero. Para decir te quiero, para poder ser yo la llama que enciende mi fuego. El telón, el escenario, el color de mi vestuario, detallar mi itinerario y ser quien quiero ser. Digo que no hay nada cierto y todo es aparente. Digo que puedo cambiar mi vida de repente. Para vivir, para soñar, para sentir, para gritar yo puedo.
Przepraszam, czy pan jest może przedstawicielem radia Alfa Mouse? Alfa Mix? Kto pana zaprosił?
A pan to kto?
Gregorio Casal, jestem dyrektorem tego studia. Miło mi, kto pana zaprosił?
Jestem znajomym ojca jednego z uczniów.
W takim razie nie jest pan przedstawicielem żadnego radia?
Jestem znajomym ojca jednego z uczniów.
A jak tak, to w porządku. Życzę miłego koncertu, <laughs> papa. Miłej zabawy, miłego wieczoru. Oby uczniowie dostarczyli wielu wrażeń, to się nie dzieje, zaraz zobaczymy.
Para vivir, para soñar, para sentir, para gritar yo puedo. Para poder mirarte y decirte que te quiero. Para decir te quiero, para poder ser yo la llama que enciende mi fuego. Oh, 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 oh. Para vivir, para sentir.